Wiaty przystankowe w kolorowych barwach? Od kilku dni mieszkańcy Grudziądza mogą już takie podziwiać. Autorem obrazków nie są przypadkowi wandale, a młodzi ludzie, którzy zgłosili się do Urzędu Miejskiego. Pomysł zaczerpnięty został po części z innych miast.
Widzieliśmy też podobne pomalowane wiaty w Poznaniu. Tam są inne elementy, bo tam malują dzieci. Natomiast my zaprosiliśmy tutaj młodzież, która ma inne zdolności.
I to właśnie wspomniana młodzież jest również autorem projektów, które potem swoje odzwierciedlenie znajdują na ściankach wiaty przystankowej.
Są to ludzie młodzi, nasi mieszkańcy, z czego się ogromnie cieszę, bo przynoszą nam projekty, co oni by na przykład widzieli, bo każda wiata, która jest przygotowywana, projekt jest akceptowany przez nas.
Dziś podobnie ucharakteryzowanych jest już 5 przystanków, docelowo ma być ich 20.
W najbliższym czasie powinny się pokazać też już kolorowe takie sgrafity wiaty na ulicy Hallera. Też mamy wiaty w kierunku północnym, czyli tam rejon ulicy Karabinierów, Poniatowskiego. Planujemy takie jeszcze też umieszczać.
Liczba 20 odnowionych i pomalowanych przystanków oznacza więc, że niektóre wiaty pozostaną w stanie nieruszonym. Urzędnicy w większości wybrali już te, które niebawem będą w miejskim krajobrazie wyróżniały się swoją kolorystyką.
Wybieramy przystanki tam, gdzie są główne ciągi komunikacyjne i wybieramy też osiedla, żeby na każdym osiedlu się pojawiło. No też Mniszek, nie zapominajmy o Mniszku, w Mniszku też będą pomalowane.
Autorami projektów na kolejne wiaty przystankowe mogą być również sami mieszkańcy naszego miasta. Swoje pomysły zgłaszać można drogą elektroniczną.
Słuchamy, czytamy stronę Haszgru, gdzie nam nasi mieszkańcy na przykład podpowiadają, że na ulicy Hallera tutaj, tak przy tak zwanych łabędziach, jak to się zawsze mówi na tym przystanku, na pewno pojawi się jakiś element związany z parkiem naszym miejskim.
W momencie tworzenia się pierwszych wizerunków na poszczególnych wiatach autobusowych niektórych grudziądzan dziwił fakt braku rozkładów jazdy i miejsc siedzących. Dziś ten problem na odnowionych przystankach jest już rozwiązany.
W chwili obecnej są już wszędzie z powrotem umieszczone i rozkłady, i ławeczki, czy krzesełka. Jest to czasowe, do czasu po prostu przygotowania, zakończenia pomalowania wiaty.
W niektórych miastach naszego kraju spotkać można również autobusy w podobnej kolorystyce. W Grudziądzu takiego ruchu ze względów prawnych ze strony władz miasta się nie doczekamy.
Autobusy zgodnie z zawartymi umowami, które mamy zawarte, mają wyłącznie barwy miejskie, które po prostu odróżniają i przyciągają. Wszyscy wiedzą, że to są autobusy komunikacji miejskiej.
O kolejnych świeżo odmalowanych wiatach przystankowych będziemy informowali na bieżąco.